Albo Cuzi, albo zdrajca!
Pytają, czemu znowu wziąłem na generacja Cuzi. To gangster.
Iowa Kuzis, zapraszam na cudowny seans dzisiaj z Mazury Hip Hop Festival w Giżycku i Sun Festival w Kołobrzegu. Ze mną jak zawsze Herman. Yo. I Hype Man.
Gratulacje!
Ze mną dzisiaj pierwszy raz Kazar Motherfuck. Ze mną jak zawsze Francuz.
Ej, Francuz w gazie, jak nie to na razie.
Ze mną jak zawsze Uncle Jakub. Maupa.
Albo Cuzi, albo zdrajca!
I pierwszy raz z nami też dzisiaj Sik, który będzie dzisiaj D J-em. Siku z nami, drugi koncert, kurwa.
Ejła.
Zaczął już palić papierosy. Szczerze mówiąc, Kuzis, mam dla was przykrą wiadomość, bo jest to ostatni vlog. Ostatni vlog serii koncertowej. Nie chcemy was przynudzać cały czas. Będziemy robić dalej vlogi, nie będzie nigdy daily, ale jak będziemy gdzieś jechać na jakąś wycieczkę lub na jakąś, na jakąś kolację, imprezę, będziemy dla was vlogować, obiecuję, ale nie będziemy już pokazywać wam każdego koncertu, bo uważam, albo my uważamy, że to jest też trochę takie low powoli, więc no, zapraszam. Internet kręci afery, są dzieci z dala od kamer. Nie mów już do mnie rap. Leci farba z buzi. Teraz kurwa płyniemy, płyniemy do Giżycka, kurwa.
O, ten odważny, kurwa.
Zróbcie pierdolony hałas! Znowu wziąłem na pracę. To jest generacja Cuzi, mam To jest generacja Nowa generacja! Zróbcie hałas, kurwa! Albo Cuzi! Zróbcie hałas dla was, Giżyckie! Całe życie na patencie, co ty o nas Jeden chowa torbę, innego goni pies. Wywiad numerze chciałbym się przedstawić się, mam na imię Dominik. Zrobiłem, żeby na mnie wiodło się. Wygląda cały świat. Dziękuję Malik za wspólnie wszyscy razem. Na pełnym ogniu Giżycko musimy to zrobić. Wiem, że dla ciebie to straszne, dla mnie to déjà vu. Jeden chowa kasę, a drugi chowa but. Jak byłem mały, to już wiedziałem, że będę pop. Albo Cuzi, albo zdrajca! Dawaj, Sifu!
Mieszka już dawno, u mnie nie mieszka.
Jestem narkotrafikantem. Raz, dwa, trzy! Się rozpadnę. Dupa na lewo, jedna mała, druga pusta jak beko. Wiecie co, zrobimy coś ciekawego. Dawaj, to oryginał, dobra, dawaj Sifu.
Cuzi, kurwa, rozpierdol, lecimy z tym interkontynental, wariaty!
Zróbcie hałas, Giżycko!
Yeah.
Zajebiście zagrałem. Wszyscy musicie zejść w dół. Naprawdę. Widzisz? Wszyscy. Widzisz to? Widzisz?
Widzisz to?
W każdym bądź razie teraz czekamy wszyscy aż do refrenu. Aż do refrenu, jak wlatuje refren, to wypierdalamy w kosmos. Wszyscy ręce w górę, ale wszyscy.
Czemu znowu waliłem na klatce?
Dziękuję wam z całego serca, Giżycko. Do następnego, pozdrawiam was wszystkich!
Albo Cuzi, albo zdrajca. Oczywiście.
Kuzis! Jesteśmy już po koncercie na Mazurach w Giżycku. Była jak zawsze petarda. Chciałem wam przedstawić mojego brata. Ma mój pierwszy merch ubrany, który wydałem, nie wiem, z sześć lat temu, coś takiego. KRONKEL Dom, KRONKEL Dom, KRONKEL Dom.
Prawdziwy Cuzi.
Wstań, nie, wstań na
Co tu się wyprawia?
Safe rozjebany jest, kurwa. Daj kamienia.
No.
Zajebać ci trochę kamieniem, kurwa. Tu jest, kurwa, prawo łopatki. No chuj, no. Damy radę, dobrze będzie.
Nie jedziemy. Nie jedziemy.
Kurwa, Ubery tam wejdź, tylko Kołobrzeg nie jest tak daleko.
Czemu to robicie nam?
Dobra, puść. Nie wiem, ja, ja się spóźniłem, chłopaki safe rozjebali.
Sidek, szybkie wytłumaczenie sytuacji.
Ja myślałem, że łopatą coś wziąłem, więcej kurwa nic nie zrobię. Cuzi Budda wkurwiony, tam siedzi. Nie chce mu się stać tu. On powiedział, że pierdoli, nie robi.
Nic nie jest pewne, kurwa, nie?
Że humor na festiwal, kurwa.
Jesteście uratowani, kurwa, sam festiwal jest uratowany, bo rozpierdolimy, ale teraz tego się nie da, kurwa, otworzyć. Nie wiem, kurwa, o co tu chodzi.
Na dole mordzisz.
A. <laughs> No tak, kurwa, nie? Jebać psy, kurwa.
Jedziemy na Sun Festival, kuźwa, jest kurwa piąta rano, teraz trochę mogę już gadać, bo już emocje ze mnie opadły, więc... Nie lubię kleić tych dużych, ciężko się klei.
Są moje dane, nie nagrywaj.
Kurwa, co u was, Cuzi? Przyjechaliśmy do Kołobrzega. Tutaj dzisiaj, kurwa, będą, kurwa, granaty rzucane.
What's poppin', Kuzis? Jesteśmy, dojechaliśmy właśnie na Sun Festival. Każdy jest przetyrany chyba tak na maksa już, bo wyjechaliśmy o piątej z Warszawy, mamy teraz godzinę dwunastą trzydzieści, za pięćdziesiąt minut mamy próbę. Później jedziemy do hotelu na jakieś masaże, do basenu trochę odpocząć. Dzisiaj gramy o dwudziestej trzeciej.
Tu, będziesz bez kitu, chodź hip-hop, człowieku. A jak? Mogę się poświęcić, kurwa. Bez kitu, jak mnie prosicie? Mogę to wypierdolić teraz, no. Bez kitu mam to wyjebać, no. Ej, wiesz, tu są b-boye, byku.
Koleżka jest b-boyem i on nie żartuje, kurwa. Dobre, co?
I widzisz to? Już poradziłem sobie z tym pro- problemem.
A kuku?
Ej, Łakuzi, zapraszamy was, kurwa, na próbę przed Sun Festival w Kołobrzegu, a o dwudziestej trzeciej rozpierdalamy tutaj, kurwa, całą tą powierzchnię. Morze Bałtyckie się cofnie w pizdu.
Zajebiście.
Albo Cuzi, albo zdrajca.
Widzisz to, Cuzi? Widzisz to? Champions League. Jesteśmy w Lidze Mistrzów. What's good, what's good, what's good, Kuzis? Jesteśmy w Kołobrzegu, właśnie idziemy coś sobie wszamać na obiad. Jak widać, naprawdę jestem rozjebany, chłopaki też, nie spaliśmy nic w aucie. Mamy już sześć i pół godziny trasy za sobą, plus mieliśmy próbę teraz, która była opóźniona, więc tam też spędziliśmy ponad godzinę. Ugh. Nowy dres Nike P sześć tysięcy. Robię seks w S L S wynajętym. Towar latał tu z ręki do ręki, przez co nie było mnie parę miesięcy.
No, tutaj pan poleca.
Pierogi ma.
Chips ojebany to będzie ojebane, nic tu mówię.
Kurwa, po angielsku. Jak to się mówiło? Nie. Jestem uzależniony od coli zero. Jak nie wypiję z dwie, trzy puszki dziennie, to kurwa wkurwiony chodzę ogólnie. Mm.
Mm.
Mam kurwa gwiazdę.
Ała, ała, kurwa, se kliknąłem, kurwa.
Ten to jest makaron pełen z kurczakiem.
Ciekawe.
Powiem ci, ta ruchola dodaje kolorytu.
Ty jaki dobry jesteś, co?
Kuzis, zaraz gramy koncert, szybki outfit check. Dziki bejpa, świeżusieńkie. Tatuaż Cuzi jest jeszcze ważniejszy od tych butów. Niestety sobie zrobiłem delikatne ała w kolano, służebka mi wyskakuje, więc upewnić, że się dziś nic nie stanie.
Co mamy, co mamy?
Adidasa, co powiesz?
O, siedzi, kurde.
Hmm? Góra chyba też fajna, nie?
U.
I co?
No teraz lepiej już być nie może.
Też mi się tak wydaje. W każdym bądź razie czuję tą energię już teraz przed koncertem i wiem, że będzie zajebiście. I mam jeszcze jeden nowy tatuaż, ale jest trochę wyblakły, bo... Coś to tak się uczę tekstów przed koncertem.
Włączyłeś.
Ej, Francuz w gazie, jak nie to na razie.
Zajebiście, zaraz wchodzimy na scenę.
What's good, what's good, albo Cuzi, albo zdrajca, bitches. Jesteśmy już na Sun Festiwalu, jedziemy właśnie pod scenę Kuzis. Gramy za półtorej godziny. Buda z nami, Siku z nami, drugi koncert, kurwa.
Ejła!
Zaczął już palić papierosy, zioło, heroinę sobie wpierdala w żyłę, kurwa. Taki kurwa, prawdziwy, prawdziwy Cuzi.
Co będzie za rok, co będzie za rok?
Generacja Cuzi wjeżdża i rozjeżdża.
Z innego kraju. Ktoś komuś w szkole najebał, to ten z innego kraju.
O, ty o nas wiesz.
Nie tak jak ten ziomek chodzi z kamerą non stop i kręci, to jest ziom.
Na chuj się patrzysz?
Tysiąc myśli, wiesz o co chodzi, Belweder, wiesz o co chodzi.
Albo Cuzi, albo zdrajca! Jestem, ja jestem największym fanem vlogów Cuzi. Najlepszy content to jest kurwa nowa ekipa Freeza, tylko lepsza, wiesz o co chodzi. I te przebitki, że nagle doklejacie kurwa wszędzie.
Dobra, odmulili coś tam y, smutną jak pizda scenę polską.
Ale to nawet nie tyle jest muzyczne, tylko dawno nie widziałem w polskim, kurwa, w polskiej branży kogoś, kto kurwa tak stawia na movement sam, że wiesz co chodzi, że promuje kurwa całą...
To, nawet jak klipy są i tam kurwa nagle ta flaga, pierdolęliście tą flagę z bloku. My gadaliśmy z Aktywem o tym, jak jeszcze was nie było, nie? Mówimy, że kurwa to właśnie tak się robi kurwa movement. nie?
Tak się powinno tworzyć movement.
Cuzi bije z nami na Sun Festiwalu. Zostanie mu jak zawsze oddany hołd zaraz na scenie, obiecuję.
Bo Cuzi, bo zdrajca kurwa.
Yo! Yo! Hip-hop! Wojtek Kosiara, mistrz fotografii polskiej.
A jak? Albo Cuzi, albo zdrajca.
Od razu inaczej, nie?
Sun Festival, czekaliśmy kurwa w pizdę długo na ten moment. Nie ma co pierdolić, każdy jest minimum tak podjarany jak ja. To znaczy, że robimy kurwa ogień. Liczę na was wszystkich, kurwa, liczę na kurwa na to, że dacie tyle energii minimum co ja. Albo Cuzi! Albo zdrajca! Albo Cuzi! Albo zdrajca! Albo Cuzi! Albo zdrajca!
Albo Cuzi? Albo zdrajca.
Jestem gotowy.
Ej, Sun Festival! Zróbcie pierdolony hałas! Kiedy ja powiem Kronkel, wy mówicie dom! Kronkel! Kronkel! Siemano Sun Festival! Zróbcie pierdolony hałas! Czemu znowu walczyłem na klatce? Każdy mój znajomy to gangster!
Pewnie to jakiś kartel, to jest
generacja! Życie jestem tak podekscytowany, że głos mi się łamie. Kurwa, kiedy ja mówię albo Cuzi, mówicie albo zdrajca. Albo Cuzi! Albo zdrajca! Albo Cuzi! Albo zdrajca! Albo Cuzi! Albo zdrajca! Raz, dwa, trzy, cztery. Kiedy nadjeżdża patrol, chowaj się. Pula, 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 pula Sun Festival. Uważam, że jesteśmy w stanie to zagrać kurwa w większym pierdolnięciem. Dawaj, Syku!
Wylewam do Perignon za tych, co nie wierzyli.
Nie karetka.
Całe życie na zakręcie, co ty o nas wiesz? To jest co ty o nas wiesz? Raz, dwa, trzy!
Wykontra cały świat, wygramy na mały cały blok. Nie byłem mały, to już liczyłem, że będę blok. Boże, gdyby co
Sorry. Let's go! Rzuca
Zawsze takie coś, że daję wam dwa numery do wyboru i wy wybieracie jaki gram, okej?
Albo jebany zdrajca. Pokaż, pokaż ludzi, kurwa. Pokaż ludzi, mordo.
Teraz dam wam trzy do wyboru.
Jeb...
Zróbcie hałas, jak chcecie, żeby zagrał Generacja Cuzi!
Tutaj oni wszyscy to są jebani Cuzi.
Nie no, dobrze było w chuj, kurwa, głosu nie mam. Oprócz parę moich wypierdolowych voice cracków, kurwa, było zajebiście, szczerze. Podobało mi się bardzo. Drugi dzień, Sun Festival, gramy gościnnie u Kaby dzisiaj.
Jedziemy pod backstage, wpierdalamy się do K B, przejmujemy teren zaraz po prostu, co wam mam powiedzieć.
No, Barwy mówisz?
To
Słuchaj, kolaboracja, kolaboracja, kolaboracja.
Barwy są tylko jedne.
Siemano, tutaj Francuz, Francuz w gazie, drugi dzień, trzymamy się. Pokaż tutaj, jesteśmy na Sun Festiwalu. Zaraz Kronkel performuje z K B, zajebiście, dobra energia. To się nagrywa?
Nieważne gdzie jesteś, czy na koncercie, czy na siłce, zawsze można trochę potrenować.
Albo Cuzi, albo zdrajca.
No mój gość nie wyjdzie, dopóki nie przywitacie go. Naprawdę kurwa srogo.
Codzienne déjà vu.
Oni odeszli, a ja zostałem.
Ja w ogóle głosu nie mam dziś już, nie? Zazwyczaj, jak wiecie, Kuzis nie daje wywiadów, ale to jest taki wywiad festiwalowy, więc przymrużymy oko. Dlaczego nie daję wywiadów? Z racji tej, bo uważam, że w dzisiejszych czasach przez samo Q and A na relacji w Instagramie można więcej zdradzić niż w wywiadzie. I dawać też komuś platformę, kto może ewentualnie wcale nie jest twoim ziomkiem, tylko jest na chwilę twoim ziomkiem, bo chce, żebyś dał mu wywiad, a w Polsce już takie przykłady mi się przewinęły, więc szczerze mówiąc mam wyjebane w takie rzeczy.
Kuzi, panowie, Kuzi.
Cześć. Robimy fotę z Kronkeldomem, bo mamy z zeszłego roku jako w sumie jedynym z artystów i w tym roku też jako z jedynym z artystów.
Super. Ocenka, ocenka.
osiem na dziesięć. Albo Cuzi, Było.
albo zdrajca! Kurwa, Kronkel.
Bardzo mi się podobało.
Kronkel
Wczoraj twój koncert był top trzy. Top, top jeden, top, top trzy.
Albo Cuzi, albo zdrajca.
Oj, oj, bo ja mam...
Podajcie sobie dłoń, to była wyrównana walka.
Słaby jesteś, ale fajnie się grało.
Albo Cuzi, albo zdrajca!